Witam bardzo serdecznie wszystkie osoby spod znaku Barana w horoskopie na październik 2021 roku. Jeżeli jesteś nową osobą na moim kanale, to serdecznie zachęcam Cię do subskrypcji mojego kanału, abyś była ze wszystkim na bieżąco oraz abyś nie przegapiła, nie przegapił horoskopów na kolejne miesiące. Pamiętajcie, moi drodzy, że horoskop, który dla Was przedstawię, jest horoskopem ogólnym i nie z każdym wszystko będzie musiało rezonować. Jeżeli ktoś z Was potrzebuje porady indywidualnej, to zapraszam do kontaktu. Mail kontaktowy do mnie znajdziecie w opisie tego filmu. Dobrze, moi drodzy, nie będziemy przedłużać, nie ma takiej potrzeby. Patrzymy. Barany i październik. Jakie tutaj będą energie dla osób spod znaku barana w październiku? Październik i zodiakalny baran. Popatrzmy, cóż tutaj się kroi. Patrzymy. Barany w październiku. <clears throat> Barany. Ogólna energia miesiąca. Barany w tym miesiącu będą chciały postawić na siebie, na swoje ego, na to, aby to właśnie wam było w tym miesiącu dobrze. Mam wrażenie, że wasze otoczenie będzie was w tym miesiącu bardzo doceniało. Możecie dostać jakieś uznanie, może ktoś po prostu tutaj was w jakiś sposób ocenić, a raczej docenić, moi drodzy. Ogólnie aura jest bardzo pozytywna. Aura, która mówi o tym, że jeżeli wy się postaracie, to możecie w tym miesiącu bardzo wiele osiągnąć. Ale popatrzmy, moi drodzy, co wam może w osiągnięciu tego sukcesu poprzeszkadzać, bo to jednak zawsze są jakieś przeszkody. Poprzeszkadzać wam może brak finalizacji pewnych spraw. Pewne sprawy w tym miesiącu nie będą w pełni zakończone. Pewnych spraw w tym miesiącu nie da się w pełni zakończyć, chociaż wy byście bardzo tego chcieli.
Również mam tutaj taką informację dla niektórych osób, które mają coś wspólnego z kimś lub z czymś związanego z zagranicą, no to mogą tutaj być w tym miesiącu jakieś problemy. Na przykład jeżeli wyjeżdżasz w tym miesiącu do pracy za granicę albo wracasz z zagranicy do swojego kraju, na przykład do Polski, to mogą być tutaj z tym w październiku jakieś problemy, moi drodzy. A jeżeli macie jakąś bliską osobę, na przykład partnera za granicą albo kogoś z rodziny i chcielibyście się skontaktować lub skomunikować z tą osobą, moi drodzy, to również mam pokazane, że mogą być w tym miesiącu problemy. Problemy i to niemałe. Zobaczmy, jaka jest podstawa naszego czytania, jakie tutaj są korzenie. No wy już bardzo długo tutaj czekacie na to wszystko. Bardzo długo staraliście się, aby otoczenie was doceniło. Być może było tak, że wcześniej wasza rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie was nie doceniało. I wy już byliście tym zmęczeni, że na przykład ciągle tylko krytyka i krytyka, a tak naprawdę nikt nie skupił się na waszych mniejszych lub większych sukcesach. I to was tutaj najbardziej bolało, to was tutaj najbardziej dotykało. Również mam pokazane, że wy czekacie na jakąś podróż zagraniczną już od dłuższego czasu. Jesteście już bardzo zmęczeni na tę podróż, co niektóre osoby, a co niektórzy czekają na kontakt z kimś z zagranicy od dłuższego czasu i też już jesteście tym czekaniem bardzo, ale to bardzo zmęczeni. Zwróćcie, moi drodzy, uwagę na swoje zdrówko, gdyż ja mam pokazane, że zdrowie może wam troszkę doskwierać. Jakieś dolegliwości mogą tutaj nawracać z przeszłości i to mi się nie podoba. A zobaczmy, moi drodzy, w takim razie, co otrzymacie w tym miesiącu, drogie barany, od losu. Co wam będzie chciał dać los? A los będzie chciał wam dać nową miłość. Ogólnie, słuchajcie, ten miesiąc będzie bardzo dobry, dlatego że wy macie opatrzność góry, opiekę góry. Jeżeli jesteście osobami wierzącymi, nieważne w jaką religię, nieważne w co, czy wierzycie w Boga, czy wierzycie w anioły, czy wierzycie w energię wszechświata, możecie prosić górę o wsparcie, gdyż to wsparcie w tym miesiącu otrzymacie. Mało tego, otrzymacie bardzo silne, bardzo mocne wsparcie, które będzie tutaj dla was fundamentalne. Również mam pokazane, że uczucia będą rozkwitały w tym miesiącu dla co niektórych osób spod znaku barana, szczególnie dla singli, gdyż mam pokazane, że dostaniecie od losu nową miłość. Także jeżeli szukasz miłości, myślę, że październik może być dla ciebie bardzo owocnym miesiącem.
Zobaczmy, moi drodzy, więc co odchodzi do przeszłości. Z czym czas się pożegnać? Czas się pożegnać z jakąś zabawą i czas się pożegnać, moi drodzy, z jakimś towarzystwem. Być może pokłócicie się z przyjaciółką, być może kontakt z jakąś przyjaciółką czy przyjacielem się urwie w tym miesiącu. Tak czy inaczej, ja mam pokazane, że radość, którą dzieliliście z przyjaciółmi, w tym miesiącu odchodzi do przeszłości. Być może wcześniej częściej się spotykaliście, być może wcześniej mieliście więcej powodów do świętowania. W październiku nie będziecie mieli dużo powodów do świętowania, jeżeli chodzi o przyjaźń i o relacje międzyludzkie. Mam pokazane, że wiele spraw w tym miesiącu odejdzie do przeszłości. No dobrze, coś odchodzi, coś przychodzi. Zobaczmy, co przychodzi w tym miesiącu do baranów, jakie energie przychodzą. Energia zmęczenia. Po raz drugi mi się pokazuje, słuchajcie, kochani. Dużo zmęczenia, za dużo bierzecie na siebie, będziecie obciążeni obowiązkami. Ktoś może zwalić na was swoje obowiązki, to mi też tutaj się pokazuje. Bardzo dużo pracy, bardzo dużo obowiązków. Czasami to już nawet nie będziecie wiedzieli, w co macie ręce włożyć. No jesteście, słuchajcie, przepracowani. Wam by się przydał urlop. Wielu z was marzy o wyjeździe zagranicznym, ale ten wyjazd zagraniczny w tym miesiącu jest po prostu utrudniony. I to nie musi być wcale wyjazd zagraniczny, bo każdy myśli, że zagranica to musi być inne państwo. Nie. Można też przekraczać granice państwa, województwa, w którym się znajdujecie, tak? Chociaż teraz to wiecie, i z tym są problemy. Zobaczmy, jakie jest podejście baranów do tego miesiąca, jak wy będziecie do niego podchodzili. No wy będziecie chcieli aktywnie działać. Wy będziecie chcieli działać, wy będziecie chcieli jakichś zmian. Są tutaj przy was możliwe jakieś podróże, powiem wam szczerze. Wy i tak gdzieś pojedziecie, nawet jeżeli nie w to miejsce, w które planowaliście, bo będą w związku z tym jakieś obciążenia, to wy pojedziecie gdzieś indziej, ale pojedziecie, nie odpuścicie podróży. W ogóle nie ma takiej opcji, żeby zodiakalny baran w tym miesiącu siedział w domu. Wy będziecie chcieli wyjść na zewnątrz, wy będziecie chcieli jeszcze korzystać z życia. Dużo przemieszczania się przy was widzę, pomimo wszystko. Gdzieś pojedziecie, jeżeli nie w to miejsce, w które chcieliście, to pojedziecie gdzieś indziej. Co dla niektórych osób są tutaj możliwe też przeprowadzki, moi drodzy. Przeprowadzki.
Ale to dla garstki. Popatrzmy, jakie jest tutaj podejście otoczenia. Jak wasze otoczenie będzie do was podchodziło w tym miesiącu. Jak wasze otoczenie? No, otoczenie będzie bardzo dobrze do was podchodziło. Stabilnie, bezpiecznie. No tak jak powiedziałem wcześniej. Wasze otoczenie was w tym miesiącu doceni. Już pierwsza karta o tym powiedziała, kolejna karta to potwierdza. Zostaniecie w tym miesiącu docenieni. I warto, abyście wy też docenili to, że ktoś z waszego otoczenia docenia was. Dobra sytuacja rodzinna, stabilność rodzinna, bezpieczeństwo rodzinne i możliwość jakiejś tutaj imprezy okolicznościowej związanej z rodziną w tle typu ślub, chrzciny czy imieniny. <laughs> Zobaczmy, jaka jest rada dla baranów na ten miesiąc. Rada. Radą dla was, moi drodzy, jest to, abyście uważali na pieniądze. Uważajcie, abyście czegoś nie zgubili, uważajcie na pieniądze, na jakieś straty materialne, na zubożenia materialne, na to, abyście czegoś materialnego, drogocennego dla was w tym miesiącu nie zgubili. Ale też, co niektórzy z was mogą czuć taki chłód emocjonalny i poczucie pustki. I warto było, abyście troszkę nad tym popracowali. Tutaj szczególnie mam na myśli osoby, które są w związkach. Tak jakby byście byli niewolnikami swojej niedoli, ty i twój partner. <clears throat> Tak jakbyście się trochę razem męczyli, mieli różne problemy, ale i tak razem dalej przed siebie idziecie w tej niedoli. Może warto więcej ciepła wprowadzić do tej relacji. Jaki będzie wynik, rezultat, podsumowanie miesiąca października dla baranów? Bardzo ciepły, bardzo miły, bardzo sympatyczny. Dużo spotkań tutaj rodzinnych z osobami z przeszłości mi się pokazuje. Ogólnie będzie to spokojny i harmonijny miesiąc dla Was, moi drodzy. Myślę, że będzie tutaj szansa na pojednanie. Jeżeli z kimś się pokłóciliście, to energia października da Wam możliwość pogodzenia się. Góra Was chroni, jesteście bezpieczni. Ślicznie dziękuję za obejrzenie tego filmu. Jeżeli on się Wam podobał, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, zostawcie serduszko w komentarzu, aby poszerzać energię miłości. Jeżeli ktoś potrzebuje porady indywidualnej, to zapraszam do kontaktu, a tymczasem życzę Wam udanego miesiąca i wszystkiego dobrego. Pozdrawiam.